Przeglądacie tablice. Oto one, te ogromne, pełne tęsknoty kocie oczy, patrzące przez pręty klatki. Podpis krzyczy: podaruj mi dom, a wy już czujecie, jak miękniecie. W waszej głowie już kręci się idealny film. Przynosicie tę puszystą kuleczkę do domu, ona natychmiast zaczyna mruczeć na waszych kolanach i żyjecie długo i szczęśliwie. Stop! Natychmiast zdejmijcie różowe okulary i przygotujcie się na prawdę, o której milczą wolontariusze. Statystyki zwrotów przerażają. Setki zwierząt znów lądują w klatce, ponieważ ich zbawcy poddali się już w pierwszym tygodniu. Dlaczego? Ponieważ czekali na natychmiastową miłość, a dostali syczącego małego wojownika. Dziś opowiem wam o dziesięciu surowych faktach, które mogą zamienić wasz dobry uczynek w koszmar, jeśli nie będziecie na nie gotowi. Ale jeśli obejrzycie do końca i nie zmienicie zdania, to znaczy, że jesteście naprawdę tą osobą, która może podarować temu kotu prawdziwe życie. A więc przynieśliście transporter do domu, otworzyliście drzwiczki, oczekując, że kot wyjdzie i zacznie badać swoje nowe włości, a zamiast tego, jak strzała, leci pod kanapę, za szafę lub w najdalszą szczelinę pod wanną. I tyle. Cisza. Mija godzina, dwie, dzień. Stawiacie miskę z jedzeniem, wołacie go, próbujecie wywabić zabawką, ale w odpowiedzi tylko ciemność i być może ciche, groźne warczenie. Pierwsze uczucie, które was ogarnia, to żal. Przecież cię uratowałem, dałem ci dom, dlaczego tak się zachowujesz? Wydaje wam się, że kot jest niewdzięczny, że was nienawidzi lub że coś jest z nim nie tak. Ale zatrzymajcie się. Właśnie teraz popełniacie klasyczny błąd antropomorfizacji. Dla kota wasz przytulny dom to nie raj. To obce, nieznane terytorium, pełne przerażających zapachów, niezrozumiałych dźwięków i ogromnych istot, czyli was. W tym momencie w jego głowie działa tylko jeden, najpotężniejszy instynkt. Przetrwać. W naturze, znajdując się na otwartej przestrzeni bez schronienia, małe zwierzę jest skazane na śmierć. Chowanie się to nie kaprys ani bojkot. To jedyna dostępna mu strategia obrony. Wciskając się w najciemniejszy kąt, tworzy sobie maleńką kapsułę bezpieczeństwa, z której może obserwować wrogi świat, pozostając niewidocznym. On nie chowa się przed wami. On próbuje ustabilizować swoją psychikę, która jest przeciążona stresem związanym z przeprowadzką. Najgorsze, co możecie teraz zrobić, to zacząć go siłą wyciągać, żeby pokazać, jak tu jest fajnie. Każda wasza próba wyciągnięcia go z kryjówki zostanie odebrana jako atak drapieżnika. Tylko potwierdzicie jego najgorsze obawy. Tu jest niebezpiecznie, chcą mnie złapać. Jeśli będziecie natarczywi, zamiast wdzięcznego pupila otrzymacie zagonione w kąt zwierzę, gotowe bronić swojego życia pazurami i zębami. Dlatego pogódźcie się z tym, że przez pierwszy tydzień, a może i dwa, w waszym domu będzie mieszkał nie kot, a duch.
Będziecie widzieć tylko znikające jedzenie w misce i być może słyszeć szuranie w nocy. To normalne. To niezbędny etap. Dajcie mu czas na stworzenie mapy terenu, zbadanie waszych tras i zrozumienie, że nie stanowicie zagrożenia. Niewidzialność to jego zbroja. I zdejmie ją dopiero wtedy, gdy sam zdecyduje, że wojna o przetrwanie się skończyła. Wyciągacie rękę, żeby go pogłaskać, z najlepszymi intencjami, a on wciska się w podłogę i patrzy na was z autentycznym przerażeniem. Albo być może po prostu podnieśliście głos, rozmawiając przez telefon, a kot już zniknął w innym pokoju. Myślicie, przecież nic mu nie zrobiłem. I macie rację, wy nie zrobiliście, ale ktoś inny przed wami zrobił. Kot ze schroniska to nie jest czysta karta. To książka, w której już napisano rozdziały, a wiele z nich może być przerażających. Możecie nigdy nie poznać jego historii, ale jego ciało pamięta wszystko. On nie widzi w was dobrego zbawcy, widzi zestaw wyzwalaczy. Wasz zapach wody kolońskiej może przypominać zapach człowieka, który go bił. Dźwięk kluczy może kojarzyć się z momentem, gdy wyrzucono go z domu. Nawet wasz tembr głosu czy sposób chodzenia mogą przywoływać w jego pamięci duchy przeszłości. To nazywa się pamięcią skojarzeniową, a u zwierząt działa bezbłędnie jako mechanizm obronny. Jeśli ręka człowieka kiedyś sprawiła ból, to każda wyciągnięta ręka jest zagrożeniem, dopóki nie udowodni się, że jest inaczej. Kot nie potrafi analizować waszych intencji, reaguje na wzorce. I właśnie teraz jesteście dla niego po prostu kolejnym człowiekiem, od którego można się spodziewać wszystkiego. Wielu właścicieli bierze to do siebie, czuje się odrzuconych. On mnie nie kocha, myślą. Ale nie chodzi o miłość i nie o was osobiście. Chodzi o traumę. Próbujecie zbudować most zaufania tam, gdzie grunt został spalony przez zdradę, a to wymaga ogromnej cierpliwości. Nie możecie mu po prostu powiedzieć, że jesteście dobrzy. Musicie to udowadniać każdym swoim ruchem, dzień po dniu. Zrozumcie, że za każdym razem, gdy nie odskakuje od waszego dotyku, to małe zwycięstwo nad jego przeszłością. Potrzebuje czasu, by nadpisać stare, straszne pliki w swojej głowie nowymi, bezpiecznymi wspomnieniami. Potrzebuje zrozumieć, że w tym domu podniesiona ręka oznacza pieszczotę lub jedzenie, a nie uderzenie. Że głośny głos to po prostu emocje, a nie zapowiedź kary. Dopóki nie przyswoi tego nowego doświadczenia, będziecie walczyć nie z jego charakterem, a z cieniami tych, którzy byli przed wami. I wygrać w tej bitwie można tylko miłością, która nie wymaga niczego w zamian. Patrzycie na zaświadczenie ze schroniska, gdzie jest napisane zdrowy zaszczepiony i wzdychacie z ulgą. Ale nie rozluźniajcie się zbyt wcześnie. Schronisko to nie sanatorium, to miejsce stałego, chronicznego stresu. Zbyt duże zagęszczenie, hałas, walka o jedzenie, ciągła zmiana sąsiadów. Wszystko to podkopuje odporność nawet najsilniejszego zwierzęcia.
I ten bagaż kot przywozi ze sobą do waszego domu, nawet jeśli na zewnątrz wygląda na całkowicie zdrowego. Stres związany z przeprowadzką to ostatni cios, który może zawalić tę kruchą konstrukcję. Nagle u zdrowego kota mogą ujawnić się przewlekłe infekcje wirusowe, które drzemały w organizmie od miesięcy. Problemy z trawieniem, zapalenie pęcherza na tle nerwowym, choroby skóry. Wszystko to może pojawić się w pierwszych tygodniach. Myślicie, że wzięliście bezproblemowego pupila, a dostajecie pacjenta wymagającego leczenia i diety? Właśnie dlatego pierwsza wizyta u weterynarza to nie formalność, a konieczność. I nie chodzi tylko o pchły czy robaki, które ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent schroniskowych zwierząt, mimo odrobaczania. Chodzi o ukryte zagrożenia. Musicie sprawdzić nerki, wątrobę, stan zębów, zrobić badania na infekcje wirusowe. Bez tej diagnostyki gracie w ruletkę ze zdrowiem swojego pupila i swoim portfelem. Bądźcie gotowi na to, że w pierwszym miesiącu wasze wydatki na weterynarza mogą przekroczyć koszt najdroższego kota rasowego. To opłata za ciężką przeszłość waszego przyjaciela. Ale jest i dobra wiadomość. Większość tych problemów jest do rozwiązania. Przy odpowiedniej opiece, dobrej jakości jedzeniu i braku stresu, organizm kota jest zdolny do zdumiewającej regeneracji. Waszym zadaniem jest nie bać się diagnoz, a stać się tym, kto pomoże mu wyleczyć nie tylko duszę, ale i ciało. I oto najgorszy koszmar każdego właściciela staje się rzeczywistością. Budzicie się i w nos uderza ostry, nieporównywalny z niczym zapach. Kałuża na dywanie. Albo co gorsza, znacznik na zasłonach lub kanapie. Wasza pierwsza reakcja to szok i gniew. Przecież umie korzystać z kuwety. Obiecano mi, robi to na złość. Chcecie go złapać, wsadzić nos, nakrzyczeć. Ale stop! To nie zemsta i to nie problem z kuwetą. To wołanie o pomoc w języku zapachów. Dla kota jego własny zapach to główny znacznik bezpieczeństwa. W schronisku, gdzie wszystko pachnie obcymi i strachem, nie miał swojego kąta. Trafiając do waszego ogromnego, przerażająco czystego domu, czuje się jak bezbronne ziarnko piasku w oceanie obcych aromatów. Zostawiając kałużę w nieodpowiednim miejscu, nie brudzi waszego domu. On próbuje go zawłaszczyć. Rozstawia pachnące flagi. Tu byłem, tu pachnie mną, więc tu nie jest tak strasznie. Karząc go za to, tylko pogarszacie sytuację. Krzyk i wsadzanie nosa podnoszą poziom stresu, a co za tym idzie, potrzebę jeszcze silniejszego znaczenia terytorium, by się uspokoić. Wpadacie w błędne koło. Im bardziej go karcicie, tym bardziej sika. To wojna, w której przegrają wasze nerwy i wasza podłoga. Jak to zatrzymać? Nie wojną, a sprytem. Waszym zadaniem jest nasycić dom zapachem kota w legalny sposób. Rozstawcie drapaki, połóżcie legowiska, które już nim pachną.
Użyjcie specjalnych feromonów dla kotów, które imitują ich znaczniki bezpieczeństwa. Dokładnie. Z użyciem enzymów myjcie miejsca wypadków, aby zniszczyć zapach moczu, który działa jak magnes. I co najważniejsze, dajcie mu czas, by poczuł się gospodarzem, a nie intruzem. Kiedy zrozumie, że ten dom i tak należy do niego, potrzeba znaczenia kątów zniknie sama. Nasypujecie karmę, a kot rzuca się na miskę, jakby nie jadł od tygodnia. Połyka kawałki w całości, krztusi się, warczy, jeśli przechodzicie obok. A potem znajdujecie go na kuchennym stole, próbującego ukraść kawałek chleba lub rozgryźć paczkę makaronu. Czy on jest wiecznie głodny? Dziwicie się. Nie, on nie jest głodny. On jest straumatyzowany. To nazywa się agresją pokarmową lub lękiem pokarmowym i jest bezpośrednim dziedzictwem jego przeszłości. W schronisku lub na ulicy jedzenie to nie pewnik, to zasób, o który trzeba walczyć. Kto pierwszy, ten lepszy. Kto się ociągał, zostawał głodny. To prawo dżungli jest mocno wbite w jego podświadomość. Nawet widząc pełną miskę, jego mózg krzyczy: jedz szybciej, zanim zabiorą, rób zapasy, jutro może nie być jedzenia. Dla niego sytość to stan tymczasowy i niepewny. Próby karcenia go za kradzież lub zabierania jedzenia podczas karmienia są postrzegane jako potwierdzenie jego lęków. Wiedziałem, przyszli konkurenci. Może to sprowokować poważną agresję. Nie próbujcie go wychowywać zakazami. Tu działa tylko stabilność. Stwórzcie dla niego harmonogram karmienia, który nigdy nie jest naruszany. Karmcie często, ale małymi porcjami, żeby się nie przejadał i nie zwracał z łapczywości. Używajcie specjalnych misek labiryntów, które zmuszają do wolniejszego jedzenia. I co najważniejsze, nigdy nie drażnijcie go jedzeniem i nie każcie czekać. Musi przyswoić nową lekcję. W tym domu jedzenie jest zawsze, nikt go nie zabierze i nie trzeba o nie walczyć. Dopiero gdy w to uwierzy, głodny demon w nim się uspokoi. Właśnie teraz zatrzymajcie się i zapamiętajcie najważniejszą zasadę każdego ratownika. Zasada trzech. Trzy dni, trzy tygodnie, trzy miesiące. To nie są zwykłe liczby. To mapa drogowa adaptacji, która uchroni was przed rozczarowaniem. Pierwsze trzy dni to szok. Wasz kot nie rozumie, gdzie jest, kim jesteście i co się dzieje. Jego świat się zawalił, a nowy przeraża. W tych dniach może odmawiać jedzenia, nie korzystać z kuwety i być całkowicie niewidoczny. Waszym zadaniem jest nie wtrącać się. Po prostu zapewnijcie mu bezpieczeństwo, jedzenie, wodę i czystość. On się z wami nie zapoznaje. On po prostu próbuje przetrwać w nowym, wrogim środowisku. Następne trzy tygodnie to zwiat. Kot zaczyna rozumieć, że nie jesteście drapieżnikiem, a dom nie jest śmiertelną pułapką.
Zacznie wychodzić z kryjówki, badać terytorium, najprawdopodobniej w nocy, i ustalać swój porządek dnia. To czas, kiedy bada was na odległość. Nie forsujcie kontaktu. Pozwólcie mu samemu zdecydować, kiedy podejdzie. To czas budowania najdelikatniejszego fundamentu zaufania. I dopiero po trzech miesiącach można mówić o prawdziwym przyzwyczajeniu. Kot wreszcie się relaksuje, rozumie, że to jego dom, a wy jesteście jego rodziną. Zaczyna ujawniać swój prawdziwy charakter. Okazuje się, że ten dzikus to w rzeczywistości czuły mruczek lub wesoły rozrabiaka. Właśnie na tym etapie zobaczycie tego kota, dla którego wszystko to się zaczęło. Ale żeby dotrzeć do tego finału, trzeba przejść przez pierwsze dwa etapy, nie poddając się. Pamiętajcie, adaptacja to maraton, a nie sprint. Nie otrzymacie natychmiastowej wdzięczności i miłości od pierwszego dnia. Wzięliście na siebie odpowiedzialność za żywą istotę z traumą, a wasza cierpliwość to główne lekarstwo. I oto, po tygodniach, wasz kot wreszcie wyszedł spod kanapy. Nawet pozwala wam być obok. Decydujecie, że lody przełamane i wyciągacie rękę, żeby go pogłaskać. I natychmiast dostajecie cios pazurami lub głośne syczenie. Co zrobiłem nie tak? Myślicie. Po prostu zignorowaliście kocie? Nie. Pamiętajcie, język ciała straumatyzowanego kota to język ostrzeżeń. Zanim zaatakuje, da wam dziesiątki sygnałów. Lekko przyciśnięte uszy, delikatne drganie końcówki ogona z boku na bok, rozszerzone jak spodki źrenice, zastygłe ciało. Dla was to prawie niezauważalne drobiazgi. Dla niego to krzyk. Proszę przestań, czuję się niekomfortowo. Daj mi przestrzeń. Kiedy ignorujecie te sygnały i dalej wyciągacie rękę, nie okazujecie miłości. Naruszacie jego granice, a jego agresja to nie złość, to desperacka samoobrona. Już poprosił was grzecznie w swoim języku, ale go nie zrozumieliście. Nauczcie się czytać te subtelne znaki. Zobaczyliście napięcie? Zamarznijcie, odwróćcie wzrok, dajcie mu samemu zdecydować, kiedy będzie gotowy na kontakt. Zrozumienie jego nie to najszybsza droga do tego, by pewnego dnia usłyszeć jego tak. I właśnie tutaj, po tygodniach, a może i miesiącach cierpliwości, po wszystkich wojnach o jedzenie, terytorium i zaufanie, dzieje się to, dlaczego wszystko to się zaczęło. Nadchodzi moment, kiedy siedzicie na kanapie, a on sam przychodzi i kładzie się obok. Nie na kolanach, może po prostu metr od was. Ale przychodzi i w tym momencie rozumiecie, wygraliście. To jest największa nagroda. Transformacja przerażonego, syczącego dzikusa w istotę, która was wybrała. Nie dlatego, że go karmicie, a dlatego, że udowodniliście, że jesteście bezpieczni. Że nie zdradzicie. Koty, które poznały okrucieństwo i obojętność, nie rozdają swojej miłości na prawo i lewo. Ale jeśli zdecydują się zaufać, ich przywiązanie staje się absolutne. Będą was witać przy drzwiach, spać na waszej poduszce, rozmawiać z wami w swoim języku.
Ich miłość jest świadoma, zasłużona i przez to niewiarygodnie głęboka. Otrzymacie nie tylko pupila, otrzymacie przyjaciela, który zna cenę dobroci. I ta unikalna więź zbudowana na cierpliwości i zrozumieniu to coś, czego nigdy nie kupi się za żadne pieniądze. To jest prawdziwy cud ratunku. Jeśli ten film był dla Was pożyteczny, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Być może właśnie ta informacja pomoże jeszcze jednemu kotu znaleźć swój prawdziwy, stały dom. Dziękujemy za obejrzenie i bądźcie cierpliwi dla tych, których oswoiliście.